Co byście chcieli na moim kanale, żebym mm, nagrywał? Czy to może jakieś recenzje gry, czy jakbym grał w grę jakąś, jaką chcecie, piszcie wszystko w komentarzach, bo zastanawiam się też nad zrobieniem nowego kanału, takiego gamingowego, gdzie tam po prostu będą stali widzowie, ale przed tym to możecie zostawić łapeczkę w górę, subika z dzwoneczkiem, żeby być po prostu na bieżąco. Możecie mi powiedzieć, co myślicie o tym, żeby po prostu zrobić ym, nowy kanał, bo nowy Discord też będzie powstawał, ponieważ ym, żeby były tam po prostu same aktywne osoby, nie? To wiadomo. Możecie dać znać, co o tym sądzicie. Będzie bardzo krótki filmik, większość to będzie outro i outro, więc ym, a co? Możecie napisać w komentarzach, zostawić łapeczkę w górę, subika z dzwoneczkiem. I co? Ja się z wami żegnam.
It be hard to watch the cash when the vans keep dropping. Got the big forty on me so my pants keep falling. It be hard to understand because my jaw keep locking.